O czym ty mówisz? To klucz do twojej tożsamości. Widzę tylko ciemność. 7 jak sekret, który nie zostanie zdradzony.
Farma taty. Pamiętam, że mama zabierała mnie tutaj. Tutaj szkoliła psa. Kiedy zmarła, Werbel zaczął się mną opiekować. Ratunku!
I was one lucky kid, and I owed that dog my life.
Życie zawdzięczałem mojemu psu.
I knew it then as much as I do now.
Zrozumiałem to od razu. W nocy coś zabiło owce. Może to twój kundel?
The question is, does that man have the right to live free of the fear that his neighbor's dog is killing?
Czy farmer musi żyć w strachu, że pies sąsiada zagryzie mu owce?
In love don't recognize the passage of time.
Smutek i radość nie uznają upływu czasu.
15 years may as well be 15 minutes.
15 lat niekiedy wydaje się być 15 minutami. Spotkasz się z Debrą Gray. Co?
What? Are you crazy?
Chyba pan oszalał. Dość mam bycia wykorzystywanym do walki z tym systemem.
Doesn't seem real to think about running and hiding and never seeing anything unless you're pointing a gun at it.
Niełatwo uwierzyć, że to tędy biegł, tutaj się chował. Wtedy widział tylko tych, do których celował.
Very street, these very people.
Lucy
It was true what he told Deboy, that he never made any moves on his wife.
powiedział Deboi prawdę. Nie starał się zdobyć jego żony.
But they recognized each other most Mary Delaney and George knew where they came from and how they got.
Ale on i Mary dobrze się znali. Wiedzieli o sobie prawie wszystko. Lucy, twój kocur.
Something I learned a long time ago.
Mam zasadę. Nie spuszczam gaci przy facetach, którym nie ufam.
Never take out your junk with guys you don't trust.
It's called Dude, Where's My Car?
Film nosi tytuł Stary, gdzie moja bryka?
And right off the bat, I think all the guys are laughing. They're like, ah!
Wszyscy się zachowują, jakby nie oprzytomnieli jeszcze po poprzednim wieczorze.
You know what I mean? Like, so many guys have like partied too much the night before and lost their car. What's going on?
Budzimy się i stwierdzamy, że nasz samochód zniknął.
Here's what happens, right? We wake up and our car is gone.
Przecież to może przytrafić się każdemu.
You know, that could happen to anybody.
To naprawdę nic nadzwyczajnego.
You know, your car just disappears.
Dude, where's my car?
Gdzie mój samochód, Matole?
And we have no recollection whatsoever of the previous night.
Nie pamiętamy nic z poprzedniego wieczoru. Kojarzysz, co robiliśmy wczoraj?
<laughs> Well, I touched Christy Boner's hulu.
Dotknąłem piersiczków Christy Bonner.
We're on the hook for $200,000 if he wants a transsexual stripper.
Zadawaliśmy się z ekskluzywną stripteaserką, a teraz okazuje się, że samochód wcięło.
My car's gone. The next day they wake up and they realize that they lost their car.
Następnego dnia są w pełni świadomi tego, co się stało.
And what happens is they try to retrace all their steps the night before.
Próbują odtworzyć przebieg wieczoru.
We keep running into all these people.
Wpadliśmy na różne osoby.
We meet these jumpsuit chicks.
Poznaliśmy laski ubrane w stroje spadochroniarzy. Czy jesteście Jesse i Chester?
I don't know why.
Nie wiem, bo... Jeśli wy jesteście nimi, to zrobimy wam dobrze. To my!
Christy Boner, who is like the hottest of the hot.
Christy Bonner to chodzący ogień.
It's Christy Boner, the hottest of the hot.
To Christy Bonner, chodzący ogień. Nie ja wymyśliłam nazwisko postaci.
Hi, Jesse. I had a really good time with you last night.
Dobrze mi było z tobą wczoraj.
My character's name is Christy Bonner.
W tym filmie nazywam się Christy Bonner.
Can I say that on TV?
Mogę to powiedzieć do kamery?
Have you seen my car?
Widziałaś mój samochód?
Well, I saw the back seat.
Przynajmniej tylną kanapę. Mówię o całym wozie.
Oh, I'm talking about the whole thing. They realized they went to the strip club.
Uświadamiałem sobie, że byli na striptisie.
No way <laughs> we were here last night. <laughs>
Na pewno nie byliśmy tu wczoraj.
Fit in at a place like this.
Nie pasujemy do takiego miejsca. Patrzcie, to pan Jesse i pan Chester.
They come across all these bizarre characters, and all these things keep coming up, and it's just like, what the hell is going on here?
Poznają dziwne postacie, a dziwne zdarzenia powodują, że zastanawiają się nad sobą. Na końcu muszą ustalić, czy to, co się wydarzyło, jest prawdziwe.
At the end, it's kind of trippy. You don't really know if what happened was for real.
To tak, jakby działo się w innym świecie.
Yeah, it's like otherworldly. It was just one of those things like, this is so bizarre.
Okoliczności pozostają niewytłumaczone.
And that's kind of what happens.
To w wielkim skrócie. Stary, gdzie moja bryka?